Kwarantanna była wspaniałym czasem. W końcu mogłam pobyć sama ze sobą. I robiłam to, co lubię najbardziej. Jadłam. I jadłam. Potem trochę odpoczywałam i znowu jadłam. Zdrowo, ale jednak wciąż jadłam. Gęba mi się po prostu nie zamykała. Gdy w końcu nachodziły mnie wyrzuty sumienia z powodu przyjętych nadmiernie kalorii, próbowałam, choćby i nielegalnie, wyrobić normę dziesięciu tysięcy kroków. Szybko okazywało się to jednak zajęciem zbyt męczącym. Wtedy przychodził czas na drzemkę. Odprężanie się, samomasaż, leniuchowanie. Czasem, gdy już zupełnie zaległam, orientowałam się, że wypada jednak coś ze sobą zrobić. Przychodził wtedy moment na domowe spa. Szczotkowanie na sucho, żeby wspomóc spalanie tkanki tłuszczowej. Kąpiel i peeling dla miękkiej skóry. Wcieranie balsamów. Manikir i pedikir odpuściłam. Makijaż zresztą też. Stawiam na naturalne piękno. Gdy w końcu wyszłam z dresu i zaczynałam przypominać człowieka, trzeba było odbyć wycieczkę do sklepu. Oczywiście zachowując odpowiedni dystans. Minimum dwa metry. Jednak ogólne społeczne napięcie i wzajemna obserwacja podczas stania w kolejkach nie wpływały dobrze na moją psychikę. A już na pewno wręcz dobijały ją przepychanki w sklepie i wyścigi po papier toaletowy. Trzymałam się raczej z boku.
Do domu wracałam umordowana. Musiałam więc odreagować, zażywając nieco relaksu. W końcu i mnie izolacja zaczęła trochę, ale jednak doskwierać. Na szczęście wtedy odmrozili teatry i pognałam do pracy.